Dzień dobry, kochana Wago. Witam Cię w październikowym rozkładzie kart anielskich Tarota i zobaczymy, co dla Ciebie, z czym wchodzisz, z jaką energią, może potencjalnie, która była przy Tobie od długiego czasu, może od krótszego i jak to wygląda, jakie są porady od Twoich przewodników, od dusz, które są przy Tobie. Czyli nie tylko jakie to są blokady, ale co można zrobić, by sobie pomóc. Więc wybieram 7 kart i zaczniemy. Dla przypomnienia jest to rozkład kart generalny, więc jeśli ktoś z Was potrzebuje rozkład spersonalizowany, to serdecznie zapraszam. Co Tobie służy, co Tobie będzie służyć, wybierz sobie. Nie wszystko będzie zadziewać się tak, jak karty mówią, bo każdy z Was ma inną historię i idzie inną ścieżką. Mam nadzieję, że większość będzie się pokrywać, ufam w to, ale potencjalnie nie musi, także wybierz to, jakby co serce Tobie jakby podpowiada, co Tobie mówi. Bądź otwarty, otwarta w tym miesiącu na to, co będzie się zadziewać. I Iwon, pierwsza karta mówi o tym jakby właśnie z czym wchodzisz. I może potencjalnie straciłeś, straciłaś jakiegoś zwierzaka w tym niedawnym jakby okresie. Może sięgasz wspomnieniami do tego swojego ulubionego, czy tego ukochanego. Może od tamtego czasu nie miałaś, czy nie masz tego zwierzaka. Wiedz o tym, że każdy zwierzak ma swoje miejsce tam wyżej i jest w tym cudownym, przepięknym, pełnym miłości miejscu i ma się dobrze. Może też czas jest na to, by tego zwierzaka mieć, by poczuć tą miłość ponownie. Czy nie byłeś, nie byłaś gotowa, tak? A może to jest właśnie czas, żeby zrobić ten krok naprzód. U każdego z Was inaczej to może wyglądać.
Jeśli masz zwierzaka, może potencjalnie do tej pory nie poświęcałeś czy nie poświęcałaś mu wystarczająco uwagi, bo może Twoja energia szła w inne miejsca, czy Twoja uwaga szła w inne miejsca. Może to czas, żeby przychylniej spojrzeć na tego zwierzaka. Albo też może Twój zwierzak, czas jesienny, może będzie mieć jakieś uczulenie, coś mu się może wydarzyć. Takie zobacz, co Twój zwierzak potrzebuje. Daj mu tą radość, miłość, albo właśnie przygarnij zwierzaka. Jest tyle zwierząt, które potrzebuje tej troski i miłości. Są wyrzucane, a Ty masz ten ogrom przecież w sobie. Także podziel się. Ta karta zaprasza do tego. Mówię, każdy z Was ma inną historię i może część z Was zgodzi się z tym. Część z Was może nie. Może nigdy wcześniej, nigdy przenigdy nie miałeś tego zwierzaka. Zobacz, jak to jest, jak się dba o inne życie. Może do tej pory nie doświadczyłeś tego, może z różnych powodów. Zobaczcie, jak to jest u Was, tak? Kolejna karta mówi o tym, Vanessa, jakie jest Twoje na tą chwilę takie wierzenie, czy co Tobie, co odczuwasz? I tak jakbyś, bym powiedziała, jedną stopą był we wodzie, czy była we wodzie, a drugą na ziemi. Czyli gdzieś pomiędzy czym jesteś. Nie znaczy, że musisz, ale tak jakby z tej karty wynika, że gdzieś jesteś pomiędzy. Jakby do czegoś cię ciągnie, a czegoś nie robisz. Może z powodu swoich własnych blokad, może bojaźni. Coś cię powstrzymuje przed pójściem do przodu. Co chcesz osiągnąć, czy do czego dążysz, nad czym pracujesz? Może wkładasz dużo energii, a jednakowoż nie ma tych rezultatów. Dla każdego z Was mówię, to będzie coś innego, czy może być coś innego. Albo też jakie myśli wyrażasz. Jeśli myślisz o sobie, zwłaszcza przede wszystkim o sobie, nic mi się nie udaje, zaś coś się zepsuło, albo jakieś osoby, które przychodzą, pojawiają się w Twoim życiu, przynoszą jakąś trudną energię, czy jakieś różne emocje w Tobie wybijające. Dlaczego tak może jest?
Jeśli myślisz w taki negatywny sposób, bo wiecie, pozytywniejszy byłby, co mogę zrobić z tą sytuacją, co mi ta sytuacja pokazuje, jakie emocje pojawiają się i może warto byłoby popracować z tym, z tymi energiami. Wiesz, to już wtedy bliżej jesteś trochę, czy z inną energią patrzysz na pewne sytuacje. Gdy podnosisz sobie tą energię właśnie takimi sprawczymi jakby sytuacjami. Chcę coś z tym zrobić, nie chcę w taki sposób się czuć, nie chcę być nawet w takiej sytuacji. Pracuj, pracuj, bo negatywność oddala nas od tego, gdzie mamy być. Dla każdego z Was będzie to coś innego. Jak myślisz o sobie? I jeśli to są takie, no właśnie, myśli zaniżające Twoje samopoczucie, wiarę w siebie, w swoje możliwości, może gdzieś kiedyś usłyszałeś, usłyszałaś to. Może przez wiele lat. To nic dziwnego, że gdzieś z tyłu głowy mogą te myśli, te uczucia gdzieś się kłębić. Aurora natomiast mówi, co można by było zrobić z tym, co się zadziewa w Twoim życiu. Jak możesz sobie pomóc. I tutaj jest jakby anioł, który ma rozpostarte skrzydła. Chce polecieć, chce być wolny, chce poczuć tą wolność emocjonalną, czy nawet fizyczną. Może jest coś właśnie, co tak ciągnie cię ku ziemi, coś, co nie pozwala tobie rozpostrzeć tych skrzydeł. Może nie masz wystarczająco informacji, a może nie patrzysz w głąb swojego serca. Może nie przyglądasz się swoim emocjom. Może nie dajesz sobie szansy. Może tak. Mówię, dla każdego z Was to będzie co innego. Tak jakby tutaj była potrzeba rozpostarcia tych skrzydeł, poczucia tego, że Ty możesz. Nawet jeśli nie wiesz jak, ale dajesz sobie to pozwolenie, Ty możesz i Ty to zrobisz. Najtrudniejszy jest ten pierwszy krok. Mogę i chcę spróbować. I to zrobię. Wzięcie potencjalnie za telefon, zadzwonienie do kogoś, umówienie się na wizytę. Jeśli potrzebujesz spotkać się, omówić pewne emocje czy sytuacje, czy to będzie terapeuta, czy to będzie ktoś inny.
Również my możemy się spotkać na czytaniu duszy, gdzie będzie pokazane, gdzie jest źródło, dlaczego czujesz się w takim, może nie do końca marazmie, ale takim zastoju, że nie podejmujesz decyzji, może nie idziesz do przodu, tylko może tkwisz w jakiejś sytuacji, w jakimś miejscu, które tobie nie służy. Można się wszystkiemu przyjrzeć. Kochani, nie bez powodu Archanioł Michał jest przy was i będzie przy was i będzie was wspierać. Będzie przynosić wam odwagę, by zmieniać powoli, powoli swoje życie. Bo potrzebujesz sobie pomóc. Może część z was właśnie stoi w miejscu i nie bardzo wie, co zrobić, jak zrobić. Może nawet poprosić, bo do tej pory nie prosiłeś, czy nie prosiłaś, nie wyrażałaś, że masz z czymś trudność. Dalej jesteśmy w energii zaćmienia, kochani, i te rzeczy, z którymi się borykałeś, borykałaś ostatnio, czy na przestrzeni kilku lat. Może niewystarczająco jest czas na właśnie zrobienie czegoś, poszukanie pomocy. Daj sobie ten czas, szansę, tą otwartość na to, że możesz czuć się lepiej, czuć się inaczej. Tylko ty możesz to zrobić dla siebie. Czy to zrobisz? Zależy to od ciebie. Ale wspiera cię Archanioł Michał w tym, co będzie się w tym miesiącu zadziewało dla ciebie. Nie tobie, ale dla ciebie. Po to, by zauważać te sytuacje, które ci nie służą. Może potencjalnie osoby, które ci nie służą. Może nie umiałeś, czy nie umiałaś wyrazić tego, że nie zgadzam się na to, żeby ktoś mnie w ten sposób traktował, czy mówił do mnie w taki sposób. Ja znam swoją własną wartość i buduj ją. Czy sam, czy z czyjąś pomocą. I mamy Zannę, która mówi, jaki to będzie ten następny krok. I mówi o tym, że jesteś chroniony, chroniona przed wszystkimi takimi niedogodnościami losu, że jakby najgorsze jest teraz za tobą, bo jesteś w miejscu, w którym przyglądasz się teraz i sobie, i swojemu życiu I może zaczynasz wyciągać wnioski. Do tej osoby jest mi bliżej, do tej nie. Może czas jakby troszkę odstawić pewne osoby ze swojego życia, które nie służą, które zaburzają Twoją energię. Zobacz, jak jest u Ciebie. Ale wiedz o tym, że jesteś chroniony, chroniona. Czas na relaks, na poczuciu, że jesteś bezpieczny i bezpieczna. Ale to trzeba sobie dać. Trzeba mieć to pozwolenie. Daję to sobie, bo jestem tego warta, bo jestem tego warty. Każdy z Was, każdy z nas jest. Daj sobie tą otwartość i zgodę na to, że chcesz, żeby było Tobie lepiej. I dla Ciebie lepiej. Kolejna Francesca mówi o tym, jakby kolejne to są kroki również, czego oczekiwać po tych krokach, które podejmiesz. I dalej możesz nie znać odpowiedzi, jak twoje życie ma wyglądać, co ma się w nim zadziewać. Ale to też jest okej, bo nie musisz znać odpowiedzi, co będzie za rok, co będzie za 5. Może jesteś takim typem osoby, która musi znać te odpowiedzi. Zawierz, że to, co ma się zadziać, i tak się zadzieje. Nasze życia już są zaplanowane, ale też jakby wyrażaj te swoje potrzeby. Chciałbym, czy chciałabym, poproszę. I wyrażaj to głośno do wszechświata, do tego wszystkiego, co jest tam, co jest niewidoczne dla oczu. Miej tą wiarę i ufność, że jeśli jesteś systematyczny, jeśli otwierasz się na nowe, pracujesz z tymi emocjami, które kłębią się w tobie, które potencjalnie mogą tobie nie służyć. Nie tylko emocje, może osoby w twoim życiu mogą nie służyć. To te rzeczy będą nam dane, będą tobie dane. Wizualizowanie tego, że już to masz, to czego pragniesz, żeby się zadziało, gdzie chcesz być. Pomyśl o tych uczuciach, które będziesz mieć w momencie, kiedy jesteś wolna od jakiejś negatywności, czy wolna od pewnych osób, czy wolna od tych emocji. I jak będziesz się czuć.
Wyobrażaj to sobie, że tak właśnie jest. Może mówię w tym momencie do ciebie, jakby w taki sposób myślisz sobie, o czym ona mówi. Staraj się iść z tym, czy za tym. Otwieraj, a to się zadzieje. Negatywność będzie to blokować. Negatywność będzie blokować Twój rozkwit, Twoją pracę. I też spójrz na to, jak mówisz o sobie do siebie albo o sobie do innych. Czy wierzysz w siebie? Czy mówisz o sobie z czułością? Czy dajesz sobie tą czułość? I mamy ostatnią kartę Celeste, czyli jakby jak utrzymać to, co się będzie działo w październiku dla Ciebie. Jak utrzymywać te energie, które będą działy się koło Ciebie. Takie, co jeszcze się zadzieje. I Celeste mówi o tym, jakby tutaj kilka wariantów podejmuje i dla każdego z Was może mieć inne znaczenie. Każdy z Was ma inną ścieżkę, inną historię. Część z Was mieszka już z kimś, część z Was mieszka samemu. I mówi Celeste, że prawdopodobnie możesz przeprowadzić się do nowego miejsca zamieszkania. Może mieszkasz sam, sama i to będzie kolejny krok, mając dziewczynę, chłopaka, kolejny krok w waszym związku. Będziecie chcieli zamieszkać razem. Może mieszkasz z rodzicami i czas na stanięcie na własnych nogach. Może to jest właśnie to, czego tego wszystkiego potrzebujesz. Stanąć na własnych nogach. A może mieszkasz już z kimś, z partnerem, partnerką, a może z dziećmi mieszkasz. I może właśnie jest to czas na wyprowadzkę. Albo wyprowadzkę tych osób, które mieszkają, czy jednej, czy kilku, którzy mieszkają z tobą. Jakby tam będzie jakaś zmiana, czy potencjalnie może być. Co nie znaczy, że to się musi fizycznie zadziać już teraz w październiku. Może to będą takie myśli przychodzące.
Że nie jesteś w tym miejscu, w którym chcesz być, czy nie mieszkasz w tym miejscu. Tutaj energia ci nie odpowiada. Więc to może być jedna z tych jakby dróg dla ciebie, ale też kolejna, może jakaś zmiana w pracy, zmiana miejsca pracy. Może pracujesz dla kogoś i czujesz się tam niezobaczona z tą całą obfitością, którą masz do zaoferowania. Może czujesz jakąś stagnację. Może to miejsce przestało być twoim miejscem. Może czujesz, że w innym dałabyś więcej od siebie. A może byłabyś w innym miejscu bardziej szanowana, czy zauważany, respektowany. Może pracujesz na pełen etat, a chcesz zacząć pracować dla siebie. Jakby to musicie zobaczyć, co u was, jakby do czego was popycha. I może też niekoniecznie już fizycznie będziesz pracować dla nowego pracodawcy albo dla siebie. Może właśnie myśli zaczną się kłębić, bo wkładasz w pracę, w tym, czego potrzebujesz, czego szukasz, gdzie chcesz być. I z tą pracą, z tym uwalnianiem się pewnych emocji, które tobie nie służyły już, z uwalnianiem tego, uzdrawianiem przychodzą nowe energie, przychodzi więcej miejsca na nowe i może to nowe jest zmianą miejsca zamieszkania albo miejscem pracy, pracą samą w sobie. Może myślisz, że chcesz pracować tylko i wyłącznie na pół etatu, bo możesz sobie na to pozwolić, a kolejne pół pracować dla siebie. Albo nie. Zobaczcie, jak to jest u Was. Z nowym przychodzą nowe energie, więcej ekscytacji, więcej motywacji, więcej chęci uczenia się, poznawania ludzi, otwierania się na ludzi, że chcesz z kimś tworzyć nowe znajomości. Wibracje się zmieniają, poczucie same o tobie się zmienia, bo ktoś cię na przykład w pracy zacznie bardziej doceniać, albo możesz bardziej rozkwitnąć. Mówię, to dla każdego z was co innego może znaczyć.
I to mogą być kłębiące czy kiełkujące, jak to w zarodku myśli, a może to już będzie przechodzić w czyny, że tak już to się zadziewa i będzie się zadziewało. Ja Wam, kochani, dziękuję. Zapraszam od 22 października na odkrywanie mocy w sobie, mocy jasnowidza. Każdy z nas to ma. Część z nas nie łączy się z tym, ponieważ nam to może było zabronione z racji wychowania, czy religii, w której było się wychowane z różnych powodów. Może odsunęliśmy się od tego, może miałaś to wcześniej, a gdzieś to się pogubiło. Więc odkrywajmy te moce, tę energię. To jest piękna praca również nad sobą, transformująca. A potem możesz się dzielić z innymi, może potencjalnie w nowej pracy. Kto wie, gdzie to Cię zaprowadzi, ale jakie ekscytujące to może być. Zagłębiać się bardziej w swoje własne możliwości, otwierania się na nowe, na to, czego jeszcze nie wiesz o sobie, na nowe energie nowych ludzi, ludzi, którzy będą myśleć podobnie jak Ty. I też szukać nowych rozwiązań, nowego spojrzenia na pewne tematy w trochę inny sposób. Dajcie sobie szansę. Ale również zapraszam Was na czwartkowe spotkania na żywo, czytań jasnowidza, czytań duszy. Przyjdźcie, rozgoście się, zobaczcie, może to jest coś dla Was. Wszystkie informacje są na moim kanale, czy na sekcji live, czy wideo o odkrywaniu mocy jasnowidza. Serdecznie zapraszam, a tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego w październiku. Niech Wam się dobrze dzieje. Bądźcie dla siebie dobrzy, serdeczni, z czułością i tkliwością. Patrzcie nie tylko na siebie, ale i na innych.